Złom dobry, witam na kanale Zawodowy Zbieracz Złomu. Nie mogłem się oprzeć i nie rozpocząć mojego filmu od tego błękitnego nieba, którego dużo nam teraz trzeba, ponieważ jest zima. Dla mnie jest to krytyczny okres w życiu. Nie dlatego, że jest zima, ale dlatego, że jest no <clears throat> ciężko. Ciężko i jeżeli się poddam, to będę musiał wsiąść do busa, a jeżeli się nie poddam, to, to nie będę musiał <laughs> wsiadać do busa. Nie mam na myśli tego auta, mam na myśli to, co robiłem zawodowo przez ostatnie szesnaście lat i co zrujnowało mi zdrowie. Nie chcę, panie i panowie. Wczoraj próbowałem się dostać do mojego auta, ale tylko tył się udało otworzyć, a dzisiaj zobaczymy, jest odwilż. Jest odwilż i może... O, magnes miałem przy kluczach, się przyczepił do... Jest odwilż i być może uda się mi otworzyć kabinę i maskę, bo mam przerwany przewód od minusa, żeby zapalić mojego... Wiecie, mam jeszcze troszeczkę miedzi, którą sobie dorobiłem wczoraj. Miedź do miedzi pójdzie, albo z tamtej miedzi do tej przesypię. I zobaczymy zaraz, czy otworzymy drzwi, czy uruchomimy, czy pójdę z tą miedzią z buta do skupu. Mam takie powiedzenie, że droga na szczyt jest zawsze pod górkę. Drzwi to w tym aucie jest mankament jedyny. Poza tym samochód prawie idealny, moi drodzy. I zobaczymy teraz próba generalna. Zacznijmy od tych drzwi, bo to się łatwiej otwierają. Jak otworzę te, to sobie też tamte otworzę od środka, nie? A potem otworzę maskę. Chciałbym pozdrowić wszystkich subskrybentów, którzy przybyli ostatnio na mój kanał. Mój kanał jest niby złomowy taki, ale ogólnie o życiu. Życiu złomiarza. Grzybek. On się podniesie, to wiem, ale czy... O, czy drzwi się otworzą? O tak. Jest szansa. Otwieramy tamte i pojedziemy dzisiaj chyba, jak wyjedziemy w ogóle, bo to jest jeszcze zaśnieżone, ale mam zimowe opony. Jeszcze muszę minusowy kabel połączyć na styk, żeby się odpalił, a potem będziemy się bawić dalej. Tak, te drzwi mają problem z otwieraniem, ale otworzymy je od środka. Potem maskę, potem kabel, potem zapalimy, maskę zamkniemy i ruszymy. Dobrze, moi drodzy, na razie pauza.
Jak już wspominałem, mam przerwany kabel minusowy od akumulatora. On jest przerwany, ponieważ akumulator nie był przykręcony tam taką blachą. Nie mam tej blachy. Gdzieś mi wyleciała, no i on się ruszał cały czas i kabel mi się przerwał. Więc trzeba tam dołożyć kabel do kabla, żeby zapalił. To się nam chyba uda, ale nie wiem, czy uda się wyjechać z tego śniegu do tyłu i potem na drogę. Zaraz sprawdzimy. Na żywo odpalimy. Jeżeli odpali, to będziemy działać dalej. Ała! Zapadam się w tym śniegu. No i potem wypadałoby auta nie gasić, nie? Jeżeli się... O, widać, że zapaliły się kontrolki, więc... O! Stał trochę na mrozie i zapala goziej. <laughs> O, kabel się... Albo się rozładował akumulator. Muszę nad tym kablem popracować. Pauza. Jest. Po kilku próbach wsiadania, wysiadania z tego auta zapaliło. Jak już zapali, to już nie zgaśnie. Zaraz spróbujemy, czy się wydostaniemy, nie? Musiałbym do tyłu. Oho. Do tyłu i do przodu, albo tyłem wyjechać. Już kiedyś nagrywałem takie zmagania tym autem na moim kanale. Zaraz zobaczymy, czy się to uda, czy się nie uda. Wsteczny. Mam nadzieję, że ręczny nie przymarzł. Lampkę sobie wyłączymy. Lampka od kana- z kanału Biały Driver. Polecam gorąco. Biały Driver. Biały Driver. Kierowca busa, który po Europie się porusza. Startujemy. Łatwo nie będzie. Oh yes. He. Pojedziemy do skupu samochodem dzisiaj, tylko nie, może, nie mogę go gasić. Spróbuję tyłem wyjechać, bo jeżeli koła pchają, a nie ciągną, to jest lepsza szansa, że się wyjedzie. Zapalimy światełka i spróbujemy się wydostać. Mam pod górkę, nawet tutaj, żeby wyjechać.
Mam nadzieję, że nikt nie będzie chodnikiem szedł w tym czasie. Jest okej, jest dobrze. Pauzunia. Przed nami jedzie Adrian z OK Taxi, który mi zawsze złom gdzieś wynajduje. Pozdrawiam Cię, Adrianie, jest twojego auta nagrywanie. Chociaż nie jest to jego auto, jest to auto firmowe. O, tam pojechał chłopak. Dobrze, my jedziemy do skupu, moi drodzy, i w skupie złomu zobaczymy, ile zarobimy. Mam trochę aluminium, mam trochę stali i trochę miedzi. Zobaczymy, czy uda się jakiś grosik dzisiaj z wczorajszego fedrunku, bo to fedrunek był wczorajszy, ale samochód, jak widzieliście na ostatnim filmiku, nie odpalił, no i ale dzisiaj odpalił, nie? Nie mogę go gasić, bo jak go zgaszę, to będę znowu go musiał łączyć ten kabel i tak dalej, także takie są moje przygody, no. <laughs> Ale nie możemy narzekać z powodu pogody. Pogoda jest piękna, słonecznie i odwilż. Odwilż, moi drodzy. I tak, mechanika mam umówionego na trzynastego. Mam dobrego mechanika, który, u którego nowa część nie znika. <laughs> Znaczy, nie wsadzi wam no, starych części, nie powie, że nowe, bo jest uczciwy. Dlatego jest kolejka u niego. No jaki zazłomek dzisiejszy, a właściwie wczorajszy zazłomek. Ile zazłomiliśmy, ile wyfedrowaliśmy dzisiaj piątego grudnia. Eee, miedź nie sort, dwa kilogramy czterysta, czyli dwadzieścia pięć złotych za kilogram, czyli sześćdziesiąt złotych. Eee, aluminium nie sort, czyli cztery kilogramy osiemset było, po cztery pięćdziesiąt dwadzieścia jeden złotych i stali było czterdzieści siedem kilogramów, czterdzieści cztery sześćdziesiąt trzy, co nam daje razem sto dwadzieścia sześć złotych. sto dwadzieścia sześć złotych, moi drodzy, wczorajszy urobek. Nie gaszę kadika, bo nie zapalę, tak? I dzisiaj jest temat taki, no, że droga na szczyt jest zawsze pod górkę, nie? Wzrosły mi zarobki, odkąd przestałem jeździć na busie. W październiku jeszcze jeździłem. Ostatniego października się ogoliłem. I więcej się nie golę. Oszczędzam na, na piance do golenia, na żelu właściwie, na żyletkach. E, ostatni tydzień października, tam potem był weekend i dwa dni jeszcze miesiąca, e, spędziłem w czymś takim podobnym, w busiku. No i nie chcę do busika wracać, moi drodzy. Jest teraz okres krytyczny w moim życiu. Albo go wytrzymam, albo do busa będę musiał wsiąść, moi drodzy. E, podaję numer konta pod filmikami, tak, ale nie musicie wpłacać. Możecie pomóc mi w inny sposób. Możecie po prostu reklamy, reklam nie przeglądać, tak, nie przewijać, przepraszam, tylko je jakby Pozwolić, żeby przeszły na filmiku. Możecie dać taki symbol, jak się podobało, jak się nie podobało taki. Możecie komentarz napisać i do, zostawić subskrypcję, co pomoże mi w rozwoju, tak? I wzrosły mi zarobki, odkąd przestałem jeździć, tak? Bo zacząłem nagrywać dwa filmy dziennie, no i wzrosły mi zarobki dość poważnie z YouTube'a. I chciałbym z tego żyć, moi drodzy. Taka jest moja szczera przed wami wypowiedź. <laughs> Nie będę ratował planety, chodził, zbierał śmieci, żeby pokazać, jakim jestem dobrym człowiekiem, bo nie jestem, tylko Bóg jest dobry. I poza tym, <clears throat> no, transport zniszczył mi zdrowie, nie? Nie chcę tam wracać, naprawdę, nie chcę. I choćbym miał chodzić puszki zbierać po nocach, to będę zbierał puszki po nocach. Wszystkiego dobrego zawodowego. sto dwadzieścia sześć złotych z groszami wczorajszy urobek z mojej piwnicy. Także jeszcze tam pieniędzy trochę zostało, moi drodzy. Nie mało, więc będę pracował i będę fedrował. Wszystkiego dobrego zawodowego i kadika jego, i orła jego, i do następnego.